Siemano, witam serdecznie na kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zrobimy fajny odcinek bardzo, ponieważ dzisiaj youtuberzy będą decydować o moim dniu. Aktualnie jest godzina za 15 12, więc tak naprawdę dzień się zaczyna, jesteśmy tylko i wyłącznie po śniadaniu, ale teraz zaczynamy nagrywkę porządną. YouTuberzy decydują o moim dniu. Będę dzwonić do różnych osób, czy też pisać i po prostu zobaczymy, jakie zadanie na dzisiaj nam dadzą. Zanim jednak rozpoczniemy odcinek, koniecznie łapka w górę i subskrypcja, żeby być na bieżąco. Filmy są tutaj co jakiś czas, nie codziennie, ale co jakiś czas są filmy, więc serdecznie zapraszam. I słuchajcie nutki. A jak widzicie ten film, to już pewnie nutka jest na Spotify'u, więc serdecznie zapraszam na Spotify'a, ponieważ tam można sobie jej słuchać. Dobra, pierwsza rzecz, którą trzeba zrobić, to zadzwonić do kogoś, kto to na pewno odbierze i wydaje mi się, że najlepiej będzie, jak zadzwonimy na samym starcie do... Kogo? Kogo proponujesz? Dave! Daveson Dave'owski. Dzisiaj do niego zadzwonimy i zobaczymy, co on nam będzie kazać dzisiaj zrobić. Dzwonię, uwaga. Halo, halo. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Tu jest materiał nagrywany i teraz...
Sima.
Sima, sima. <laughs> I dobra, bardzo ważna sprawa jest taka. Nagrywam odcinek, że youtuberzy decydują o moim dniu i musisz zdecydować, co mam zrobić dzisiaj.
Okej. A mamy jakąś pulę rzeczy, czy mam sobie wybrać?
Nie, może cokolwiek, tak, żebyśmy to tylko zdążyli zrobić dzisiaj, nie? Czyli jakieś loty samolotem do Stanów nie odpadają niestety, nie?
Okej. Masz pojechać na obiad.
Dobra.
Dostałeś takie wyzwanie? Nie.
Nie, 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 to jesteś pierwszy w ogóle, nie?
Masz pojechać na obiad?
Nie mam nic jeszcze.
Okej. Masz pojechać na obiad do najlepiej ocenianej restauracji w Cieszynie i zamówić tam najdroższe danie z karty, jakie jest.
<laughs> O kurde, no dobra, to jest dobre wyzwanie, to jest dobre wyzwanie, dobra, dobra, to zrobimy to w takim razie. No to dobra, będzie kosztowny odcinek, ale dobra, dzięki ci wielkie. Pozdro.
Okej. Yo.
Yo, yo. Mamy pierwsze w takim razie zadanie. Kurde, ale mocne dał. Mocne dał, czułem, że będzie mocne, czyli
Ale nie, chyba Korbasowy Dwór?
musimy znaleźć w takim razie najlepiej ocenianą restaurację w Cieszynie.
No chyba Korbasowy Dwór albo...
No nic, trzeba to sprawdzić. No ale teraz musimy znaleźć kolejną osobę, do której zadzwonimy, więc w tym momencie dzwonimy do Emilii, bo mi właśnie odpisała, więc git. Dobrze, więc dzwonimy do Emilii. Halo, halo!
Co to za wideo rozmowa?
To wideo rozmowa, ponieważ ja nagrywam film.
Cześć Emilia.
<laughs> Bardzo ważne, mam do ciebie zadanie, ponieważ nagrywam dzisiaj film, że youtuberzy decydują o moim dniu i potrzebuję, żebyś zadecydował o jednej rzeczy, jaką dzisiaj muszę zrobić.
Siema. I mam zadecydować.
Tak, tak, no.
No bo ja muszę sobie wymyślić tą rzecz.
Tak, tak, no wymyślić, no. Ty decydujesz, co mam dzisiaj zrobić.
Okej. Podkurzaj
Nie.
w domu.
Nie, no mój tata odkurzył chyba z 2 dni temu.
No 2 dni temu, codziennie się odkurza.
No jak się w oborze mieszka chyba. <laughs>
No właśnie.
No dobra, no to mamy zadanie, no dobra. Dobrze, to dziękuję ci pięknie.
Bye.
Pozdro, ejo.
Pozdro.
Ale się zmęczyłem. Dobrze, a więc odkurzyliśmy. Kolejna rzecz, którą musimy zrobić, to zadzwonić do kolejnej osoby i postanowiłem, że zadzwonię do Bzyka. Halo, ale Mareczek, dzień dobry.
Halo!
Słuchaj, ja właśnie nagrywam odcinek i dzisiaj youtuberzy decydują o moim dniu. I chciałem ciebie poprosić o to, żebyś zadecydował, co mam dzisiaj zrobić.
O kurde, ej, to jest trudne, Szczypson, co to w ogóle za pytanie jest? Dobra, dzisiaj, co mógłbyś takiego zrobić? Ej, nie wiem, tak mnie wziąłeś z zaskoczenia.
To może ci powiem, co już dostałem dzisiaj.
Dobra.
To tak, Dawid mi dał, że mam pojechać do najlepiej ocenianej restauracji w Cieszynie i zamówić najdroższe danie, a Emilia kazała mi odkurzyć dom.
Dobra, a ja? Ej, nie mam pomysłu, ja mam tak zero pomysłów teraz. A masz trampolinę?
Cokolwiek, nie? Mam trampolinę, no.
Dobra, to stary, musisz zrobić fikołka na trampolinie.
Fikołka tylko! Tylko.
Nie wiem, ja bym na przykład nie potrafię, ja bym się bał.
Nie umiesz? Ale fiko czy salto?
A salto, salto, tak, takie siup, tak wiesz, żeby przeskoczyć.
W powietrzu. W powietrzu. No dobra, to jest dosyć proste zadanie.
Dasz radę?
No jasne, że tak, no jasne, że tak.
No, super.
Dobrze. Dobrze, Bzyku, to dziękuję ci pięknie.
Cześć.
Dzięki, trzym się. Elu. Dobra, więc mamy salto na trampolinie. Idźmy je od razu zrobić, bo nie ma co w ogóle czekać, wiesz, jeżeli mamy trampolinę obok. Jeśli chodzi o trampolinę, to ja już kilka salt tutaj wykonałem w mojej karierze YouTube'owej. Ale co z tego, możemy wykonać jeszcze jedno. Kurde, boję się, stary. O kurde! O, ale mnie zgięło w pół. Dobra, zadanie mamy. Dobrze, a więc kolejny telefon. Teraz będziemy dzwonić do Kloca. Nie znacie Kloca? No to zaraz go poznacie. Uwaga, już do niego dzwonimy. Halo? Siema, Kloc. Witam serdecznie. Witam serdecznie. Słuchaj, nagrywam odcinek dzisiaj, tutaj jest kamera.
Witam was.
Witam, witam. Nagrywam odcinek, gdzie youtuberzy decydują o tym, jakie zadanie muszę zrobić. Decydują o moim dniu i do ciebie mam pytanie, czy masz jakieś zadanie dla mnie?
Mam, ale nie będzie one za miłe.
Dawaj. No to dawaj.
Musisz spróbować zimnego jajka, w sensie takiego surowego.
Co?
Napić się, musisz spróbować się napić. Chociaż łyczek.
Obrzydliwe. Ale muszę połknąć?
No, przydałoby się, nie?
Kolejne zadanie z jedzeniem, ale może być. No dobrze, no to w takim razie surowe jajko.
Mocne zadanko, no.
Dobra, to tyle. Dzięki wielkie, trzym się.
No, pozdro.
Pozdro.
Ja znam osobę, co tak jajka piła.
No ja wiem, że tak ludzie niektórzy piją, ale to jest, stary, nienormalne, tak.
No, z rana. Otwórz gardło. <laughs>
Nie, Boże, kurde, obrzydliwe.
Otwórz gardło i
Obrzydliwe. Nie wypiję tego całego, nie ma szans.
Spróbuj! Już nie memlej tyle tym.
Dobra. Zdrówko.
No kurde!
Eee!
Jak?
Obrzydliwe.
Jakie to było smaku?
No. Średnie, średnie. Dzwonimy do Maxa teraz. Dzień dobry.
Filip Szczypka.
Dzień dobry. Witam, witam. Dzisiaj, no tak jak ci napisałem, youtuberzy decydują o moim dniu. Pytanie mam do ciebie, jakie zadanie od ciebie dzisiaj dostanę?
Słuchaj, przytyłeś chyba ostatnio trochę, co?
No właśnie nie, w ogóle ja jestem chudy, ja chudnę wiecznie.
Ciągle?
No.
To schudniesz dzisiaj jeszcze trochę, co ty na to?
Ale od razu, może czekaj, zanim powiesz mi zadanie, to ci powiem, jakie dostałem, bo już widzę, do czego zmierzamy.
Okej.
Dostałem od Dawida pojechać do najlepiej ocenianej restauracji i kupić najdroższe danie. I od Emilii dostałem, że mam poodkurzać w domu i od Bzyka dostałem salto na trampolinie.
Okej. Dobra, to ja do siebie powiążę swoje zadanie z zadaniem Dawida jednak.
Dobra, dobra.
Jest zmian. Tej Najlepszej restauracji musisz ciągle, zamawiając, witając się, gadając, mówić po angielsku.
Co? O nie, ale to jest mega ciężkie zadanie.
Tylko po angielsku, nie możesz nic powiedzieć po polsku. Musisz udawać Anglika w restauracji i mówić tylko po angielsku.
O kurde. Dobra, to jest najbardziej hardkorowe zadanie, jakie dzisiaj dostałem. Myślałem, że zamówienie najdroższego zadania będzie ciężkie, ale to będzie jeszcze cięższe. No dobra.
To będzie fajne.
Dobra, zarobiste zadanie.
Super.
Dobra, dzięki wielkie. No to pozdrawiam.
Nie ma za co, trzymaj się, papa.
Trzym się, elo. O kurde, ale dostał zadaniem teraz. No dobra, no nic, od samego początku, ale to ty też musisz ze mną udawać.
Nie.
Stary, wchodzimy i what's up, bro, hello.
A ja do ciebie po polsku.
Ja nie mogę, ale skomplikował zadanie, no dobra. Wydaje mi się, że nic tego nie przebije. To już jest naprawdę taka potęga. To zamówienie po angielsku i zamówienie jeszcze najdroższego. Więc będzie dosyć ciekawy, więc mam nadzieję, że przede wszystkim wyjdzie śmiesznie i... Kurde, co ja mam z włosami? Mam nadzieję, że po prostu, że wyjdzie śmiesznie, że po prostu będzie ubaw popachy i że ogólnie mam nadzieję, że trafimy na takiego kelnera, który też będzie miał z jajem do tego podejdzie i też się będzie śmiał. No i co? No, w tym czasie możecie zostawić łapkę w górę i zasubskrybować kanał, jeśli chcecie więcej takich odcinków bardzo fajnych. O, staramy się. Tyle. <laughs> Dobra, chyba się zbieramy, bo nie ma co. Teraz napisał mi Paweł, że w końcu mogę zadzwonić, więc dzwonię do niego. Zobaczymy, jakie zadanie da mi Paweł. Dobra, szybko tutaj nagrywanie jeszcze odpalę. Halo, halo.
Co się dzieje?
Witam cię, Pawle. Jakieś zadanie potrzebuję od ciebie.
Od kiedy ty do mnie dzwonisz na FaceTime'ie?
Nigdy nie dzwonię na FaceTime'ie, ale słuchaj, potrzebuję od ciebie zadania, ponieważ dzisiaj nagrywam odcinek, że youtuberzy decydują. O kurde, jaki piesio! <laughs> Fajny. O kurde. Dobra, czyli co? Muszę iść pojechać pogłaskać psa, tak? <laughs> Dobra, słuchaj, zadanie.
Tak, no.
YouTuberzy decydują o moim dniu. Potrzebuję od ciebie jakieś zadanie.
O kurde, czekaj. Jakie by ci zadanko dać? O, wiem.
No.
Słuchaj, musisz...
No dobra.
Nie wiem, ile masz kroków w telefonie, może już to nawet zrobiłeś, ale musisz dobić 10 tysięcy kroków.
Mhm. O kurde, to na bank tyle nie mam dzisiaj zrobione, na 100% nie. Ja dzisiaj byłem tylko w domu, a dopiero wyszedłem teraz pierwszy raz.
To zasuwasz.
No dobra.
To się nie przemieszczasz samochodem, tylko idziesz.
No jak ja muszę dojechać do miasta, jak ja bym miał tylko sam na pieszo, to bym miał dzisiaj 100 tysięcy kroków zrobione, jak mortalcio. 10 tysięcy kroków. Myślę, że do zrobienia.
No.
Dobra, dobra, to dzięki wielkie.
Dobra. Liczę na ciebie i zobaczę potem.
Dobra, pozdro, trzymaj się, elo.
Na razie.
Okej, 10 tysięcy kroków, dobra, teraz najważniejsze, trzeba sprawdzić, ile ja mam kroków zrobione dzisiaj. Ja mało dzisiaj chodziłem, mam 2800 kroków. Dobra, no trochę tego będzie, czyli będzie trzeba dzisiaj trochę połazić. Kurde, najgorsze jest to, że jest 15:30, a ja o 17 jestem umówiony na nagrywki. Dobra, będzie ciężko. Jedziemy zamówić jedzenie po angielsku.
We are going eating.
To jest stary, jestem tak obsrany. Masakra, jesteśmy w restauracji. Stary, to się dzieje, stary. Ja czuję, że pęknę, stary, od razu jak ona podchodzi, ona tak, ona podejdzie, a ja od razu bomby śmiech, nie?
I have problem right now.
<laughs> The biggest problem.
Hello. I would like to order the most expensive dish on the menu.
Aha, expensive, okay.
Expensive.
This one.
Rare, medium, medium rare.
Medium rare.
Two.
One.
No, one, one.
One.
One, please. For drink.
One cola?
It's orange juice. It is
You have one.
One.
Yeah, yes.
Yeah.
Thank you.
Thank you. Nagle ona się pyta, a ja tak. Jedno chciałem powiedzieć, o jednym myślałem, bo zaskoczyła mnie, nie wiedziałem, jak idzie, nie? I nagle, o kurde, panika, nie?
We don't want know what is it.
We don't want, no kurde, właśnie, to jest to. Tylko się zestresowałem i zapomniałem, stary, wszystkiego, nie?
A ja powiedziałem orange, usłyszałeś?
Słyszałem, to tak cicho powiedziałeś, stary.
Dobra, ocena.
Ogólnie dobre, dobre, ale ty też musisz spróbować. Ale udało się, challenge zrobiony, zamówiliśmy po angielsku i
Soli tam trzeba trochę.
no jest git ogólnie.
Dobrze.
Zjem i jedziemy dalej. Dobrze widzowie, wyszliśmy już z restauracji, no i nie nagrała nam się końcówka, jak płaciliśmy za zamówienie. Ogólnie przyznam tylko tyle, że przyznaliśmy się, że jesteśmy Polakami, po prostu, że to był taki challenge. No pani się zaśmiała, normalnie zapłaciliśmy i wyszliśmy, więc tyle. Challenge zrobiony, udało się. Byliśmy mega spięci, ale myślę, że przełamaliśmy pewne bariery, to było potrzebne. To było mega potrzebne do tego, żeby teraz mieć lepszą psychę. Dobra, wracam do domu, robimy kroki, bo to jest teraz najważniejsze, żeby kroki zrobić. Jest 3100 kroków, więc już w sumie 100 kroków zrobiłem, ale nie wiem, strasznie szybko one się nabijają. Mam wrażenie, że z jakimś opóźnieniem. Mamy do 7000 jeszcze do zrobienia, kurde, będzie ciężko. Jakoś to będzie. Dobra widzowie, na godzinę 17 miałem być na Discordzie i nagrywać z Milki, ale sytuacja wygląda tak. Spokój, spokój, spokój. Sytuacja jest taka, że ja muszę zrobić te kroki, więc <laughs> idę z psem na spacer. No chodź, idziemy, idziemy. Kurde, jak ciągnie. Zostaw, Milo, spokój. Jak on ciągnie. Sprawdzamy, ile mam kroków na dany moment, bo jestem ciekaw, ile zrobiłem kroków od domu. Troszkę ich będzie, ale myślę, że nie aż tak dużo, jakbym chciał. 200 kroków? To jest niemożliwe, tak mało? Dobra, porobię sobie kilka kółek z psem tutaj. Zrobiłem dwa kółka. Sprawdźmy, ile te dwa kółka to jest kroków. Obstawiam, że <laughs> jakieś 50. O kurde, wskoczyło mi, mam 3600 kroków. Strasznie tu wieje, kurde, on mi ciągle chce uciekać. Jest godzina 20. Wychodzę, jest ciemno totalnie, idę robić kroki.
Nic nie widzę, więc nie mogę się nagrywać niestety. Więc uwaga, mam na dany moment zrobione 7000 kroków, muszę zrobić jeszcze 3000, więc idę się przejść. Jest totalnie ciemno, więc nic z tego nie ponagrywam, chyba że gdzieś tam będę na jakimś etapie, to wam powiem. Ale lecę. Łażę od jakiegoś czasu, mam aktualnie prawie 7,5 tysiąca kroków, zostało mi 2,5 tysiąca kroków do zrobienia. Krążę sobie tutaj. Tu, tam idę i dookoła sobie krążę tu. I to jest mój sposób, bo tu jest fajnie oświetlone wszystko, ale kurde, jak siedzę w twarz, to nie widzę ścieżki. Chodzę sobie dalej, jest ciekawie, ale mam dobrą informację, właśnie przebiliśmy 9000 kroków, co znaczy, że pozostało mi już tylko 1000 kroków do końca. Dobrze, oficjalnie w tym momencie wracam do domu, ponieważ na moim liczniku wybiło 10 tysięcy kroków. Dobrze, a więc mamy ostateczne podsumowanie dnia. Jest godzina 23:47, 11 tysięcy kroków zrobione dzisiaj, co oznacza, że o 1000 kroków przegiąłem. Teraz idę spać, bo jestem już zmęczony. Dzisiaj był ciężki dzień. Witam was kolejnego dnia. Wczoraj nie zdążyliśmy wszystkich rzeczy zrobić, do wszystkich osób się dodzwonić, do których chciałem się dodzwonić. Dzisiaj mamy jeszcze, no, z dwa telefony co najmniej do zrobienia, więc dzwonimy. Pierwsza osoba, do której zadzwonimy, to jest Kati. Dzień dobry.
A to nagrywasz?
Hejo. No, nagrywam, nagrywam. Możesz mówić, ja co mam dzisiaj zrobić.
Słuchaj, ja mam dla ciebie taki challenge bardziej kreatywny. Będziesz musiał pojechać do miasta jakiegoś obok ciebie i pójść do lumpa.
Mhm.
I w tym lumpie musisz sobie wybrać jakąś fajną stylówkę. Musisz, wiesz, podobierać spodnie, butów nie musisz, buty cię odpuszczę, ale muszą być spodnie, bluzka, jakaś bluza, czy nie wiem, koszula, czy co wykombinujesz?
O kurde.
Dodatki sobie odpuść, ale ciuszki musisz ogarnąć.
Dobra, czyli spodnie, koszulka i bluza.
No, po prostu jakąś stylówkę, co tam będzie, nie wiem, w jakim chcesz w ogóle stylu, co tylko chcesz.
No dobrze.
Ale musi być cała stylówka z lumpa, oprócz właśnie tych dodatków typu buty, nie? No.
Dobrze.
Dasz radę.
Majtki też.
Majtki też wezmę, no. <laughs> Dobra, to dzięki wielkie w takim razie. Lecę to robić.
I daj, wyślij mi zdjęcie, jak już zrobisz tą stylówkę.
Dobrze, <laughs> dobrze, dobrze.
Jestem ciekawa, co wykombinujesz.
Dobrze, wyślę. Dobra, to do zobaczenia.
Powodzonka, pa pa!
Hejo. Ja nie mogę, stary, myślałem, że wczoraj były już tragiczne challenge, nie? To bardzo dorównuje challenge'u z zamówić po angielsku w restauracji, udawać Anglika, nie? To kurde, będzie taki wstyd, stary, my tam byliśmy ostatnio. Tam jest taka drętwa atmosfera w tym lumpie. Dobrze, no to jedziemy. Taki challenge został wzięty. Jedziemy do miasta. Trzeba sobie przypomnieć, jaki to był wczoraj wstyd, jak byliśmy w restauracji. I teraz załadować psycha.
Ja w ogóle nie czuję już teraz.
Jesteśmy pod lumpem, ciucholandem, nie wiem, czy to jest to samo, w każdym razie są tam jakieś ciuchy po prostu, chyba używane. Po prostu idziemy wybrać ten outfit, tak jak dostaliśmy zadanie od Kasi. Czy kupimy to? Jeszcze nie wiem, to się zobaczy, czy to będzie spoko, czy nie. No i też w ogóle jaka cena, nie? No bo jeżeli to będzie mała cena i będzie spoko, to czemu nie? Ale jeżeli będzie taka cena, nie wiem, no stówki na przykład nie chciałbym wydać.
Ty stary, ile to ludzi jest.
Dobra, czekaj. Tak.
Zanim tam wejdziemy, ja chcę tylko powiedzieć, że tam jedyni faceci, jacy wchodzą, to są ci, którzy są zmuszeni przez żony. To żaden facet z własnego wyboru nie wchodzi.
Dzień dobry. Miejsce koszyk.
Taki zepsuty mi się trafa, nie jest dobre.
Dobra, galoty wziął. Stary, tu masz koszulę flanelowe.
Kurde.
Galoty XL.
Musi... Ja nie wiem, gdzie się zaczyna damskie, a gdzie męskie.
Patrz, tu masz czarne spodnie. To jest dla ciebie, patrz. 32.
O, no.
Zaufaj mi. To jest dla ciebie, chłopie.
To może być, to może być.
Ale znalazłem ci, widzisz? Ty, kożuch, widzisz ten polarz?
<laughs>
Chodź, chodź, przymierz go.
Szukamy koszulek.
No to szukaj.
Nie no, spodnie są może jeszcze i git, nie? No, ale 101 dalmatyńczyków mi nie siedzi.
Spodnie jeszcze będziesz chodził.
Ale nie, tu nie ma nic, rozumiesz?
A to? A to Team X. No taki stary, to mi się podoba. Ja dawaj to proszę.
No nie no.
O kurde, to za...
Kosmo żabka, stary.
No. 20 zł.
Nie, 12.
9,60.
Tylko 9,60?
Karta? No.
Okej, dobra.
No bo tutaj pan ma piżamę, ona kosztuje 12 zł, czyli dzisiaj wychodzi jeszcze taniej niż 6 zł, ma 3,60.
Aha. Dobra, to kartą.
Do widzenia.
Dziękujemy, do widzenia.
Chłopie, ty tam liczyłeś 50 zł, a tu chłopie 9,60.
No stary, kurde, ja w szoku. Ogólnie podsumowując, wzięliśmy jakieś spodnie i w nich pokładam jakąkolwiek nadzieję, a to wzięliśmy dla beki. Myślałem, że zapłacę za to o wiele więcej, bo tu są jakieś w ogóle... Serio, tu masz cenę 12 zł, na tym masz cenę 30 zł, a ja za obie rzeczy zapłaciłem 9 zł. Przechodzimy, widzowie, do najważniejszej rzeczy, uwaga, przymierzanie tego. Nie no, dżinski są git!
<laughs> Dżinsy będą chodzone za 9.
Dżinsy będą chodzone chyba.
Chłopie, za 9 zł.
Kurde, co to jest, stary?
No nic, trzeba sobie zrobić <laughs> guziki.
To widział za rozporku guziki.
Ja miałem takie właśnie spodnie, to się prawie zlałem, nie? Nie potrafiłem tego.
Stary, ja nie wiem, czy ja w to wejdę w ogóle, szczerze.
Nie są złe te spodnie.
Ja w to nie wejdę, stary.
Dobra, ubieraj. No hopie, jak na ciebie to jest pisane, nie? Outfit check, uwaga.
Skarpety, jakieś podstawowe, ale eleganckie. Spodnie, Jaden London. Tu Balenciaga.
Kosmos Balenciaga.
Kosmo.
Alpha Industries.
Kolabo Balenciaga x NASA. Dobrze się prezentuje?
Świetnie.
Stary, to jest takie gówno i to tak smerdzi. Dobrze, dzwonimy do przedostatniej osoby, czyli dzwonimy do Neona. Zobaczymy, jakie wyzwanie od niego dostaniemy. Dobra, dzwonię. Dzień dobry.
Siemano.
Siemano, słuchaj, dzisiaj youtuberzy kontrolują mój dzień. Pytanie od ciebie mam, jakie wyzwanie dostanę?
<laughs> No dobra, powiedz mi, czy jesteś gdzieś blisko chaty?
Swoje nie, jestem aktualnie w Cieszynie jeszcze.
Okej, a może być wyzwanie, które musisz w chacie zrobić? U siebie?
Może być, no.
Dobra, no to od momentu, jak usiądziesz do kompa i odpalisz swojego DAW-a, masz 10 minut, żeby zrobić beat, w którym będą wykorzystane minimum 4 instrumenty.
O kurde. Dobra, zrobię, no to chill, myślę, że damy radę. W sumie nie pomyślałem o tym, że od Neona dostanę muzyczne, ale w sumie całkiem logiczne. No dobra, 10 minut na zrobienie bitu po powrocie do domu. No dobra, dobra, dam radę.
Dobra.
Dobra, to dzięki wielkie.
Tylko jak zrobisz, to wyślij, jestem ciekawy, co tam skręcisz.
Dobra, dobra, dzięki wielkie. Elo.
Yo.
Beat.
Idziemy do chaty.
Beat myślę, że dam radę. 10 minut, 4 instrumenty, czyli musi być bas, jakaś melodia, perkusja, no i jakiś sezamy, kurde, shaker. Tyle, jedziemy do domu. Dobrze, najpierw zadanie od Neona robimy, czyli musimy odpalić komputer i zrobić beat w 10 minut, czyli włączymy sobie stoper i jakoś to będzie. Dobrze, więc jesteśmy przed komputerem, zaczynamy robić beat. Mamy zrobić beat związany z czterech różnych instrumentów. I tak się zastanawialiśmy, czy sample to instrumenty, czy nie instrumenty. No i tak z jednej strony sample to nie instrumenty, z drugiej strony jest to po prostu jakaś ścieżka dźwiękowa, więc można by było to pociągnąć pod instrumenty, więc zrobimy to po prostu samplem, z tego powodu, że po prostu jakbym miał wymyślać melodię od samego początku, to zająłby mi to o wiele dłużej niż 10 minut. No to użyjmy sobie po prostu może jakiegoś sampla. No i wybraliśmy jednego takiego sampla. Puszczę wam go, żebyście wiedzieli, na czym będziemy bazować. Bardzo fajny, taki mroczny bym troszkę powiedział. Dobrze, a więc odpalam stoper, czy tutaj minutnik na 10 minut. Uwaga, czas, start. Leci, robimy beat, a więc tak. To jest to. Dobra, jest git, jest git, może być. Dobra, robimy bas, bo nie ma dużo czasu. W tym momencie minęło już prawie połowa czasu, w sumie 3 minuty minęły. Robimy bas, więc uwaga, zróbmy basik. Okej, o, jest fajny pierdzący, ja lubię takie pierdzące basy. Są super, lubisz pierdzące basy?
Nie wiem.
Ty zawsze jak w kiblu jesteś, to masz pierdzące basy, co? Mamy jakiś beat, w sensie nie jest to jakieś super, ja to coś tu mocno poprzestawiałem, poprzesuwałem. Ogólnie to przez chwilę ten plik to już wyglądał tak, jakby tu nic nie było, ja to na nowo poukładałem. Nieważne, nieważne, w każdym razie brzmi to w tym momencie tak.
Dobrze, a więc teraz mamy ostatni telefon w dzisiejszym odcinku, prawdopodobnie, czyli Wojan. Wojan, oczywiście Wojanowic Król. Do niego teraz zadzwonimy i dowiemy się, co takiego Wojan da nam dzisiaj do zrobienia. Dzień dobry.
Siemano, Szczypano, Szczypta, Szczypsona.
<laughs> Siema. Dobra, słuchaj. Potrzebuję wyzwanie od ciebie na dzisiejszy dzień, ponieważ youtuberzy kontrolują mój dzień dzisiaj, w sumie od wczoraj już, i potrzebuję od ciebie jakieś fajne zadanko.
Dobra, ja mam takie jedno zadanko, które sobie wymyśliłem. Nie wiem, czy to jest dobre. Musisz odtworzyć swój najstarszy film, jaki kiedykolwiek zrobiłeś. Jakiś, nie wiem, jeżeli to był gamingowy film, to z tej samej gry, albo chociaż spróbuj, nie wiem, cokolwiek, tak.
Ale... O kurde.
Albo nawet zareagować, jak nie będziesz w stanie zrobić.
To mogę zareagować, bo to był Minecraft na Skyblocku.
Dobra, to zareaguj na swój najstarszy film, jaki masz.
Dobra, dobra. O kurde, ja nie mogę, jak się do tego dogrzebię, to jeszcze na kanale takim, którego nikt nie pamięta. Dobra.
Mam nadzieję, że dobre zadanko dałem.
Dobre, dobre, dobre. Będzie dosyć śmieszne i ciekawe. Dobra, to jest w ogóle film z Neonem, żeby było śmieszniej. Ja z nimi pierwszy film nagrałem w życiu.
A, dobra, okej.
No, no.
No to powodzenia, mordeczko.
No dobra. To dzięki wielkie, pozdro, elu.
Pozdro, elu.
Reakcja na mój pierwszy film. No dobra, czyli w sumie spoko zadania, bo teraz ostatnie zadanie to już jedziemy do domu, czyli mamy totalny luz. Udało mi się odzyskać to Skyblock z Mr. Neonkiem. To był pierwszy materiał w moim życiu, jaki wrzuciłem na YouTube'a. Nie było innego. To był pierwszy. Tam wtedy ja miałem 13 lat, Neon miał wtedy 14 lat. To było wrzucone, ja dokładnie nie patrzyłem daty. Dokładnie pamiętam, że to był 6 kwietnia 2014 roku. 6 kwietnia 2014 roku.
Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie, jestem Mr. Zezik, a ze mną jest...
A w ogóle, bo warto powiedzieć, że ja wtedy miałem inną nazwę kanału, a ja nie wiedziałem, co mam wymyślić i sobie wymyśliłem Mr. Zezik. I tyle.
Mister Neonek.
A kurde, pamiętam, on był wtedy tak głośno. Dobra, to jest 14 minut materiału, nie będziemy tego oglądać, ale...
Tak, będziemy dzisiaj grać na serwerze, którego IP znajdziecie w opisie.
To jest mój głos, tak, to jest mój głos.
Dobra.
I ogólnie wszystko będzie w opisie. <laughs>
A ty, bo uszach tak to boli.
O, tutaj jest jakaś budowla. O, jej będzie troll.
No 3.
Wiecie, kurde, podkopywane pod nogami. Ja nic nie mówiliśmy.
To niszczymy i
To jest właśnie to, że my więcej gadaliśmy ze sobą, jak my nie nagrywaliśmy, niż jak odpalone nagrywanie było, to taka nagle, wiesz, konsternacja, nie wiadomo, co się dzieje.
może zrobisz raz w życiu coś pożytecznego.
Ej, no.
Ale cię.
Ja cię nie obrażam na odcinku, nie?
Jezu, stary, w ogóle, jak ja będę to teraz opublikował? No dobra, nie oglądajmy tego, błagam, bo już <laughs> ja nie mogę. No on jest to zdecydowanie za głośno, nie da się tego oglądać.
<laughs>
Tyle, koniec. Dobrze widzowie, tak więc dziękuję wam bardzo za oglądanie tego filmu. Jeśli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Jak chcecie więcej tego typu odcinków i na przykład mam zrobić odcinek, gdzie decydować o moim dniu albo kontrolować mój dzień będą kto na przykład. Jeżeli chcecie, żeby nagrał znowu taki odcinek, gdzie ktoś kontroluje mój dzień, to dajcie propozycję kto w komentarzach. No i oczywiście coś możemy pokminić. A tymczasem dziękuję wam bardzo za oglądanie. Tam ktoś kosi, więc pewnie to będzie troszkę słychać. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, elo!